Dzień naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężki, ale przetrwałam i teraz jesteśmy na kolacji przed wyjazdem. Zobaczcie, z kim jestem. I jak ładnie są chłopcy ubrani. Krzychu się ściął na łyso, zobaczcie, napiszcie mu, że ładnie wygląda, proszę bardzo. Tu jest Łukaszenko, czyli to oznacza, że robimy foteczki. No. A oczywiście, gdzie są dostępne koszulki, Krzychu?
Tylko na wersow.com, najlepsza jakość, polecam bardzo serdecznie.
Dokładnie. Margaritos fritos. Już czas wracać do Krakowa. Związałam sobie włosy w taki kokon. Wyglądam naprawdę dziwnie, ale tak mi jest w tej fryzurze najwygodniej. Teraz lecimy już do Krakowa. Niestety współczuję Ci, Krzychu. Dzisiaj będzie prowadził do Krakowa. Ale Krzychu się wyspał, a ja spałam 3 godzinki w przeciągu ostatnich około 50-60 godzin, więc naprawdę grubo. Marzę, żeby się wyspać, serio. Cześć Wam, dzień dobry. Ja już wstałam rano, wykąpałam się i teraz siadam do kompa, do montowanka i do obrobienia zdjęć. Ze względu na to, że teraz na moim Instagramie będzie się działo jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. Więc bądźcie czujni, ponieważ te posty będą pojawiały się jeszcze częściej niż teraz. Wczoraj nie dodałam zdjęcia, bo miałam go obrobić na planie, ale nie zdążyłam i stwierdziłam, dobra, dobra, dodam jutro. Więc dajcie znać, czy chcecie dzisiaj dwa posty, żebym dodała jeden rano, drugi później i żeby cały czas, cały czas coś się działo. Wczoraj ściągałam w aucie, ponieważ bardzo gniótł mnie w głowę, ale już niedługo zrobię coś ze swoimi włosami, będą piękne, różowe i ładne. No, a pisaliście też wczoraj, że widać po mnie już to zmęczenie i to faktycznie widać, bo no już od około tygodnia jestem tak permanentnie przemęczona, ale jeszcze ten tydzień będzie taki hardkorowy. I trzeba się przyłożyć. No, także jeżeli będziecie widzieć mnie tak zaspaną na Instastory, to przepraszam, ale i tak będę chciała Was zarażać pozytywną energią, bo mimo tego, że śpię 3 godzinki, to i tak mam energię i chcę Wam z nią zarażać. No, także ja siadam do kompa, ogarniam to wszystko i zaczynamy. Miły dzień! Miłego dnia. Buziaki. Jakiś taki nietrafny ten buziak, ale jeszcze raz buziaki.
Ja i walizki. Powiem Wam, że ostatnio najchętniej chodziłabym w dresach. Cały czas chodzę w dresach. Kupiłam sobie 3 kolorki z tego dresu, bo on jest naprawdę mega milusi i cały czas chodzę. A już niedługo wreszcie doczekamy się nowych rzeczy na wersowstore, więc już nie mogę się doczekać. Jeszcze nie mogę Wam pokazać dokładnie, co to będą za rzeczy, ale naprawdę, naprawdę będzie sztos. A nie wiem, czy zauważyliście, ale na mojego TikToka wczoraj dodałam nowego TikToka z dziewczynami, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to wbijajcie i dzisiaj dodam kolejnego. Wpadłam właśnie do biura i zobaczcie, tutaj moje biurko czeka na mnie, jeszcze stara fota, a ja właśnie będę podpisywać dla Was karteczki do pudełek, bo już długo, długo, długo nie podpisywałam, bo miałam dużo na zapas, a teraz już zostało ich tylko tyle, więc bardzo dużo zamawiacie i bardzo mnie to cieszy.
Siema, witam Was, największy polski Eskimos. Troszkę już lepiej z ząbkami, nie bolą mnie tak jak wczoraj. No, a swoją drogą jeszcze raz przypomnę, jak nie widzieliście odcinku naszego z Abstra, gdzie graliśmy w Scrabble, ustawialiśmy sobie literki, różne słowa, to sprawdzajcie, bo było zarąbiście, więc przyzwać bardzo do góry.